Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na babę. Babę wielkanocną. Będzie to baba piaskowa. Ja przyznam się Wam, że jestem średnią miłośniczką babek i bab, ale ta niesamowicie mi zasmakowała. To jest taki klasyczny przepis po prostu na babę piaskową z zeszytu rodzinnego, więc mam nadzieję, że i Wam ten smak przypadnie do gustu. Taka klasyka, no i ta baba nie może się nie udać. No to zaczynam przygotowanie. Najpierw białka oddzielam od żółtek. Do żółtek dodaję cukier i kręcę na kogel. Dodaję do tego olej, ewentualnie masło, takie roztopione w rondelku. I dalej kręcę aż do połączenia składników. Do tego dodaję mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia i to wszystko znowu miksuję. Całość będzie dosyć gęsta. Następnie dodaję cukier z wanilią. Jeżeli chcecie, aby baba miała fajny aromat, możecie też dodać sok z cytryny lub startą skórkę cytrynową. Teraz z białek ubijam pianę na sztywno i tą pianę delikatnie dodaję do mojej masy jajecznej. Całość miksuję na niskich obrotach aż do połączenia składników. Jak widzicie, ciasto na tą babę jest takie gęste, troszeczkę przypomina biszkoptowe w konsystencji. Formę na babę, ja akurat wybrałam formę z kominem, smaruję masłem, a następnie posypuję tartą bułką lub kaszą manną. I do tak przygotowanej formy nakładam całe ciasto. Teraz całość wstawiam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika i piekę około 45 do 55 minut. Zależy od wielkości formy na babę i najlepiej to sprawdzić po prostu wbijając patyczek w środek. Baba z wierzchu powinna się tak delikatnie zezłocić. Babę w formie zostawiam do całkowitego wystudzenia. Dopiero wtedy ostrożnie wyjmuję babkę na talerz i przygotowuję lukier. Ja przygotowałam taki zwykły lukier na bazie cukru pudru i przygotowanej wody z odrobiną soku z cytryny. Babę polewam lukrem, a na wierzch układam jajeczka, czyli tak naprawdę orzeszki w słodkiej polewie. Układam je na lukrze, zanim jeszcze zastygnie. No i zobaczcie, tak się właśnie prezentuje baba. Tu już jest też ukrojony kawałek, jest bardzo smaczna, jest miękka, nie jest sucha, jak mogłoby się wydawać.
Znaczy oczywiście też nie jest jakaś strasznie wilgotna, ale jest taka idealna, ma fajną konsystencję, nie jest za sucha, nie jest zbyt wilgotna, jest po prostu smaczna, jest autentycznie smaczna, więc jestem pewna, że i Wam ta dzisiejsza baba przypadnie do gustu. Czekam na Wasze komentarze, na zdjęcia Waszych bab. Zachęcam Was oczywiście do zrobienia takiej babki piaskowej na Wielkanoc. Jeszcze raz życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!